Lejek sprzedaży. Super narzędzie dla handlowca i nie tylko. Lejek sprzedaży. Jako hasło znane wielu doradcom handlowym, wielu przedstawicielom firm, wielu osobom, które zarządzają sprzedażą, także właścicielom firm, wielu sprzedawcom. Pytanie brzmi, czy od początku do końca rozumiemy siłę tego narzędzia? No i oczywiście też ten tekst jest dla osób, które po prostu lejka nie znają. Ale pewnie, szanowny widzu, interesuje Cię, z czego wynika, że w tytule jest hasło dla handlowca i nie tylko. Otóż to, co za chwileczkę pokażę, bardzo rozwija nasz zmysł, który pozwala nam patrzeć na systemowość, na kalkulację, na logikę podejmowania decyzji oraz na pewną złożoność sytuacji, kiedy są parametry i jak w tym wszystkim się poruszać. A więc potraktuj tę lekcję nie tylko wtedy, kiedy jesteś handlowcem, ale potraktuj tę lekcję jako lekcję dla siebie, kiedy nic z handlowaniem, ze sprzedażą, z transakcjami nie masz i nie będziesz miał czegoś wspólnego. Co to jest lejek sprzedaży? Funnel, sales funnel w języku angielskim. Pozwól, że przeniosę się teraz na obszar, dzięki któremu będziesz mógł, mogła wodzić wzrokiem za tym, o czym będę mówił. Kiedy mamy przed sobą jakieś zadanie, to zadanie nie jest zadaniem punktowym, ale składa się z pewnych kroków. Jeżeli jest to typ zadania, które powielamy wielokrotnie, handlowcy mają klientów i non-stop nawiązują kontakty z tymi potencjalnymi klientami. W skrócie mówiąc, działają tak, aby ich zdobyć, aby stali się jego klientem. W związku z tym, jego, jej klientem, w związku z tym można powiedzieć, że tworzą swego rodzaju proces. Nazywa się to procesem sprzedaży. Taki proces podzielony zazwyczaj jest na etapy. Ja nie będę skupiał się dzisiaj na samym procesie sprzedaży, ale będę używał tego hasła po to, aby uzmysłowić widzowi, z czego wynika, że lejek jest podzielony na fazy. I wtedy do tego nawiążę. Aczkolwiek dzisiaj przede wszystkim koncentracja na samej inżynierii lejka jest tym, na czym się będę skupiał. Czy właściwie jest celem tego filmu.
Lejek. No, jeżeli mam lejek, to prawdopodobnie pojawia się tego typu kształt. Lejek, do którego coś od góry wrzucamy i gdzieś wypływa węższym gardłem, a coś, co do tego lejka zostało wlane. Jeżeli lejek odzwierciedla proces, ten proces składa się z etapów. Dlatego w tym momencie podzielę lejek sprzedaży na kilka etapów, a konkretnie rzecz biorąc na pięć. Nie będę omawiał tego tematu, ale pierwszy etap to jest przygotowanie. Przygotowanie się do rozmowy, kontaktu z klientem. I to będzie właśnie ten etap pierwszy. Następnie następuje spotkanie pierwsze z klientem, kontakt pierwszy z klientem. On oczywiście może być czynny, czyli ja mogę wyjść do klienta, może być bierny, czyli klient może do mnie trafić. Następnie w nowoczesnym, nieznanym w Europie, pięcioetapowym procesie sprzedaży, nieznanym w tym sensie, że bardzo mało osób korzysta z tego nowoczesnego procesu sprzedaży, bo w Europie jest znany raczej proces trzyetapowy, tak zwany produktowy lub innymi słowy neandertalski. Następny etap jest to budowanie zaufania i pozycjonowanie się w głowie klienta, a właściwie pozycjonowanie się i budowanie zaufania. Kiedy klient już nami się zafascynuje i podejmie wewnętrzną decyzję, że my jesteśmy tym kimś, z kim generalnie chcemy pracować, wie, że mamy wiedzę, wie, że mamy potencjał, wie, że mamy system wartości, wtedy pojawia się trzeci etap. Jest to etap, w którym klient wraz z handlowcem, a z reprezentantem firmy, z doradcą tworzy ofertę. W nowoczesnym świecie pozaeuropejskim nikt nie tworzy ofert, nie wysyła się ofert do klientów tworzonych w, w ciszy biura, tylko buduje się oferty z klientem. Następnie, kiedy klient stworzy ofertę sam z naszą pomocą, trudno, żeby odmówił, dlatego pięcioetapowy proces sprzedaży no, ma niezwykle wysoki, nieznany w Europie poziom skuteczności. I wtedy klient mówi, dobrze, to jest właśnie to, co jest, a co chcę, bo ym, tak, yy, <laughs> taki wariant stworzył, więc jeżeli go tworzył, to trudno, żeby temu odmówił. Następnie czwarty etap to dopracowanie szczegółów. No bo klient ogólnie powiedział, w tym oto punkcie chcę, biorę, to jest właśnie to. No i później jest dopracowanie detali, kontraktu i tak dalej. Następnie jest podpisanie kontraktu. Piąty etap to jest realizacja. A realizacja oznacza, że firmy, które weszły tutaj do lejka i przeprowadzamy te firmy przez proces, czyli potencjalnych klientów, na końcu mówią biorę i tu realizuję. No i oczywiście każdemu handlowcowi, każdemu sprzedawcy, każdemu właścicielowi firmy bardzo zależy na tym, aby ten tutaj element, Ten moment się zdarzył, czyli chcemy, żeby klient był z nami na etapie już realizacji kontraktu, który to kontrakt podpisuje w tym miejscu, a który to kontrakt generalnie zaakceptował ogólnie w tym miejscu. Tutaj wcześniej powiedział, że a, chce z nami pracować, a tutaj był pierwszy kontakt. No i teraz jest pytanie, w jaki sposób handlowiec może wykorzystać lejek sprzedaży. Spójrzcie Państwo. Wyobraźmy sobie handlowca, który mówi tak. Ponieważ mój procent od sprzedaży, dla ułatwienia użyję okrągłych liczb, będzie łatwiej liczyć, oczywiście procenty tutaj możemy zmieniać, to jest pięć procent, bo tyle mój pracodawca albo zleceniodawca mi powiedział. I teraz jeżeli ja wiem, że to jest pięć procent, a jestem handlowcem, a chcę zarobić na przykład dziesięć tysięcy miesięcznie, czyli wpisuję tutaj dziesięć tysięcy, tak? To pytanie brzmi, to ile to jest rocznie? To jest sto dwadzieścia tysięcy rocznie, bo jest dwanaście miesięcy. To pytanie teraz brzmi, ile muszę sprzedać, za jaką sumę, żeby mieć sto dwadzieścia tysięcy? No i teraz jest logiczne, że jeżeli, popatrzmy się, ja sobie to obliczę na osobnym narzędziu, jeżeli pięć procent to jest prowizja, jaką mam, a chcę zarobić sto dwadzieścia, czyli pięć procent musi być sto dwadzieścia tysięcy, to ile muszę sprzedać, za jaką sumę, aby te pięć procent wyniosło sto dwadzieścia tysięcy? No to reguła krzyża, czyli a tutaj jest x i oznacza to sto dwadzieścia tysięcy a razy sto dzielone przez pięć. To się równa dwa miliony czterysta tysięcy. Czyli ja jako handlowiec mam cel sprzedać kontrakty za dwa miliony czterysta tysięcy złotych. Aby wzmocnić Cię w rozumieniu, czym lejek jest, przygotowałem specjalne materiały, które można uzyskać poprzez wpisanie do wyszukiwarki internetu tego linku, który teraz widzisz na ekranie. Ewentualnie, być może najprostsze będzie odnalezienie tego linku w opisie tego filmu. Kiedy się film zakończy, kliknij pod opisem właśnie w link i będziesz mógł, mogła ściągnąć sobie zupełnie bezpłatny materiał, który mówi o tym temacie, poszerza go. Między innymi zobaczycie Państwo, jak fizycznie wyglądają lejki sprzedaży u różnych osób, ponieważ zawarte będą też zdjęcia, które pokazują, jak to wygląda. Coś takiego jest bardziej przekonujące.
Osobnym elementem, który na pewno będę chciał wziąć pod uwagę, patrząc na mój lejek i na moją a, sytuację w przyszłości, muszę zadać sobie pytanie pod tytułem: czy marżowość w sprzedaży została wzięta przeze mnie pod uwagę? Czyli tutaj w tym ćwiczeniu, obliczając to, co a, obliczałem przed chwileczką, zakładam, że a, marża jest osiągana przez handlowca, w związku z tym a, mój procent pozostaje taki, jaki tutaj zapisałem. No i teraz przyjrzyjmy się, co się dalej dzieje. Żebym mógł sprzedać za dwa miliony czterysta tysięcy, to podstawową kwestią jest odpowiedź na pytanie, no dobrze, uderzę do iluś tam klientów, czy ja mam sto procent skuteczności, że jak uderzę do klientów, których potencjał jest dwa przecinek cztery miliona, więc potencjalnie oni mogą za tyle kupić, czy ja osiągnę efekt na poziomie stu procent i oni to kupią? No wiadomo, że nie. Pytanie w związku z tym brzmi, jaką mam skuteczność sprzedaży? Na przykład, jeżeli pójdę do klientów dziesięciu, to ilu sprzedam? Tego na początku nikt nie wie. Ale poprzez to, że zdobywamy doświadczenie, na przestrzeni roku, dwóch, trzech, możemy łatwo obliczyć, jaką mamy skuteczność. Załóżmy, że skuteczność moja jest na poziomie dwadzieścia procent. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Czy to jest wysoka skuteczność? W Europie to bardzo wysoka skuteczność, ponieważ standardowo skuteczność handlowców w Europie na, jaki to jest rynek? To jest rynek nasycony, ale nisko konkurencyjny. Najmniej konkurencyjny, konkurencyjny rynek na świecie. W związku z tym, a jeżeli jest taka sytuacja, to skuteczność przy nie takim jak teraz pokazuje procesie sprzedaży, ale neandertalskim procesie sprzedaży, raczej nigdy nie wychodzi poza liczbę piętnaście procent. Ale standard to jest pięć procent, siedem procent, dziesięć procent, dwanaście procent. No piętnaście procent to już jest bardzo dobry procent jak na Europę. Jeżeli sprzedawca z wiedzą, o której teraz mówię, pojawia się w Europie, czyli taki sprzedawca z Chin, ze Stanów Zjednoczonych, z Afryki i tak dalej, i operuje narzędziami, które są dostępne na rynkach wyżej a, konkurencyjnych. Ktoś może być zaskoczony, że mówię o Afryce. No, temat jest taki, iż kulturowo kraje Ameryki Łacińskiej, afrykańskie, a na pewno azjatyckie i Północna Ameryka mm, są bardziej przystosowane do dzisiejszych wymogów rynku do konkurowania. Bliski Wschód, a kraje arabskie, Iran, a kraje Lewantu, Syria, Liban i tak dalej.
Ale wracając do mojej opowieści, jeżeli ktoś operuje na rynku europejskim, ale dysponuje wiedzą, na przykład czwartą generacją sprzedaży operuje, piątą generacją sprzedaży, pierwszą nielinearną, czy a, dysponuje właśnie um, uwzględnieniem lejka sprzedaży w tym nowoczesnym pięcioetapowym procesie, no wtedy skuteczność może być o wiele wyższa. pięćdziesiąt procent, czterdzieści procent, sześćdziesiąt procent, osiemdziesiąt procent, to też oczywiście zależy od innych uwarunkowań. Ale załóżmy, że skuteczność jest dwudziestoprocentowa, bo chodzi tutaj bardziej o pokazanie mechanizmu niż o oddanie sytuacji w sposób niezwykle realistyczny. Ale dwadzieścia procent to jest też realne. To teraz jest pytanie, to jeżeli dwadzieścia procent skuteczności, czyli moje, uwaga, moje a, y, dwa miliony czterysta tysięcy, to jest inaczej te dwadzieścia procent. Czyli ja muszę do lejka wrzucić jakieś sto procent, żeby wyszło dwa przecinek cztery miliona. No to jeżeli dwadzieścia procent to jest dwa miliony czterysta, dwadzieścia procent to jest dwa miliony czterysta tysięcy, to sto procent jest ile? No i znowu reguła krzyża i to jest sto razy dwa przecinek cztery dzielone przez dwadzieścia. Ile to wychodzi? No, możemy tutaj łatwo to obliczyć, że to jest pięć razy dwa przecinek cztery, a to buduje liczbę dwanaście milionów. Wracamy. A więc my do lejka musimy wrzucić potencjał dwunastu milionów, aby przy skuteczności dwadzieścia procent wyskoczyło dwa przecinek cztery miliona obrotu, czyli tego poziomu sprzedaży, co nam da pięć procent, czyli sto dwadzieścia tysięcy a zarobku dla handlowca. Bo pamiętajmy, że wychodzimy cały czas z tej pozycji handlowca, który chce sobie obliczyć a, i zbudować system, w którym on zarobi założone pieniądze. Załóżmy teraz, uśrednimy to dla uproszczenia, że jeden kontrakt, który ten handlowiec sprzedaje, jeden kontrakt to jest średnio rzecz biorąc, bo taki to jest produkt, to jest dwieście tysięcy. Czyli przyjrzyjmy się takiej sytuacji. Jeden średni kontrakt to się równa dwieście tysięcy. To dwanaście milionów to ile to jest tysięcy? No i znowu mamy liczby. dwanaście milionów, przepraszam, nie tysięcy, tylko to jest ile kontraktów. dwanaście milionów dzielone a przez dwieście tysięcy To jest nie inaczej jak sześćdziesiąt, a więc sześćdziesiąt kontraktów. Czyli obliczyłem w ten sposób, że by osiągnąć potencjał sprzedażowy dwanaście milionów na samym wejściu w proces sprzedażowy, muszę uderzyć do sześćdziesięciu klientów. No i teraz popatrzmy się na następującą rzecz. Jeżeli trafię do sześćdziesięciu klientów i przeprowadzam tych klientów przez mój proces sprzedażowy, czyli przepuszczam przez lejek, no i na przykład jestem w rozmowach. Wiadomo, że moja skuteczność jest dwadzieścia, a dwadzieścia procent, to co widzimy tutaj. No ale część klientów odpadnie w związku z tym, więc z sześćdziesięciu klientów zostanie tylko tylu, ilu mi da dwa przecinek cztery miliona. Jeżeli mam sześćdziesięciu klientów, że się tak wyrażę, zaatakować w ciągu roku, to ile to jest klientów, ilu to jest klientów na miesiąc? No, sześćdziesiąt dzielone na dwanaście. Ale załóżmy, że są wakacje, yy, yy, są jakieś święta i tak dalej, więc załóżmy, że mamy tylko dziesięć miesięcy do yy, jakby podejścia do tych klientów. W związku z tym mamy dziesięć miesięcy, a mamy sześćdziesięciu klientów, to jest sześciu klientów na miesiąc. Czyli już wiem, że ja powinienem podejść z moim procesem sprzedażowym do sześciu klientów na miesiąc, żeby w ciągu roku móc sprzedać za dwa miliony czterysta tysięcy i dzięki temu uzyskać sto dwadzieścia tysięcy a, prowizji w moich zarobkach. I w ten oto sposób robię sobie plan. I pokazuje mi się w tym planie, że mam sześciu klientów na miesiąc. Następnie patrzę na klientów, których mam potencjalnych, szukam ich i muszę doprowadzić do sytuacji, że muszę to zrobić. Jeżeli nie dotrze do tych sześciu klientów, tylko zaatakuję czterech klientów w ciągu miesiąca, nie osiągnę swojego celu. Widać to z matematyki. Jeżeli się okaże, że ja trafię do sześciu klientów, ale do takich klientów, których poziom jest poniżej, uwaga, dwustu tysięcy złotych, tylko ja im sprzedam za sto tysięcy, bo to tacy klienci, to nie osiągam swojego efektu. Czyli jeżeli ja będę szedł do klientów, którzy potencjalnie kupią maksymalnie za sto tysięcy złotych, a tu założyłem dwieście, to musiałbym pójść do stu dwudziestu klientów, żeby osiągnąć mój efekt.
I teraz, kiedy patrzymy na lejek, widzimy już inżynierię, widzimy już, czym żonglujemy. I teraz, w jaki sposób handlowiec, sprzedawca, doradca, właściciel firmy może stymulować tę sytuację, w jaki sposób może podnosić prawdopodobieństwo sukcesu. Przyjrzyjmy się kilku parametrom. Pierwsza rzecz. Ja teraz będę to zaznaczał innym kolorem. Jeżeli jestem w sytuacji takiej, że będę chciał podnieść szansę osiągnięcia mojego założonego efektu albo przekroczyć mój cel, mogę to zrobić poprzez to, że mogę się skupić na podniesieniu skuteczności. No, na przykład a, do czterdziestu procent skuteczności. Czyli mogę się edukować, rozwijać. A tu taka informacja. Otóż a firma Quest, Change Managers, my, moja praca na co dzień polega na tym, że pracujemy z firmami nad tym, żeby podnosić skuteczność właśnie z dziesięciu do dwudziestu pięciu procent, z dwudziestu pięciu do sześćdziesięciu i tak dalej. No i nie ukrywam, że pod tym względem jesteśmy znani na rynku, że potrafimy to robić. Zależy Ci na rozwoju kompetencji Twoim lub Twoich pracowników? Chcesz nie tylko poznać teorię, ale także umieć wykorzystać zdobytą wiedzę w praktyce? Marzą Ci się zajęcia, które nie zajmują całego dnia, a są równie albo nawet bardziej skuteczne? Mam coś, co Cię zainteresuje. Kliknij poniżej i poznaj szczegóły programów abonamentowych. Niezależnie od działu i od zajmowanego stanowiska, znajdziesz tu coś dla siebie. Zapraszam. Jeżeli handlowiec by podniósł swoją skuteczność do czterdziestu procent, to proszę zwrócić uwagę. On nie musi pójść do sześćdziesięciu klientów. Wystarczy, że w takim wypadku pójdzie do trzydziestu klientów, bo on ciągle osiągnie dwa miliony czterysta. Więc to jest jeden parametr, którym można jakby poruszać, można go zmieniać i dzięki temu osiągać swój efekt mniejszym nakładem sił. No, chyba że y, nauka, jak podnieść skuteczność z dwudziestu do czterdziestu procent jest tą nauką, y, która <laughs> jest też dodatkowym wysiłkiem, a na pewno w pewnym sensie jest. Mogę zrobić jeszcze jedną rzecz. Ja mogę na przykład zacząć wybierać klientów zamiast dwieście tysięcy, taki jest ich potencjał, mogę wybrać klientów, którzy będą mieć potencjał czterysta tysięcy sprzedaży, czyli iść do większych klientów i taką grupę zaatakować. No pytanie, czy będę to potrafił, potrafiła zrobić. Są sprzedawcy, którzy wolą pracować z mniejszymi klientami, są tacy, którzy wolą pracować z gigantami. A i jedni i drudzy, gdyby się zamienili miejscami, nie dają sobie dobrze rady. Ale gdybym ja sprzedawał kontrakty za czterysta tysięcy, to znowu nie muszę iść do sześćdziesięciu klientów, tylko do trzydziestu, no bo dwa razy większy kontrakt. Ale gdybym podniósł skuteczność do czterdziestu procent, i kontrakty zwiększył do czterystu, to ja wystarczy, że pójdę do piętnastu klientów, dlatego że ja cały czas jakby zwiększam swoją a, skuteczność co do poziomu sprzedaży jednemu klientowi, co do a, y, także skuteczności co do liczby klientów, z którymi osiągam efekt, podwójnie, no to y, mogę zrobić mniej, a będę miał większy efekt z punktu widzenia y, adresowania to do liczby klientów. Czy mogę jeszcze coś innego zmienić? Jaki tu się jeszcze jeden parametr pojawia? Ano pojawia się, bo jeżeli ja jestem z pracodawcą umówiony na pięć procent, ale uwaga, od jakiegoś kontraktu wolumenu, ale w którym marżowość na przykład jest na poziomie dwadzieścia procent. A teraz wyobraźmy sobie, że ja jestem w stanie zbudować większą marżę w sprzedaży. Czyli na przykład sprzedam za wyższą cenę, albo doprowadzę do takiej sytuacji, w której pewne koszty będą niższe, dlatego marża będzie wyższa. To wtedy mój procent a może być wyższy z tego względu, że przynoszę więcej pieniędzy firmie i wtedy mogę od takiego kontraktu dostawać nie pięć, tylko na przykład załóżmy, że siedem procent. I wtedy znowu mniejsza suma daje mi dalej te same pieniądze, czyli mogę do mniejszej liczby klientów podejść, a ponieważ y, jest wyższa marżowość, wie-, marżowość, większa liczba zysku dla potencjalnego zysku dla firmy, w związku z tym mogę mieć także wyższą prowizję, bo firma dalej jest zadowolona i w związku z tym dzieli się ze mną tą zwyżką w zarobku. I w ten oto sposób możemy zobaczyć, jak zawodowy handlowiec organizuje sobie pracę. No i oczywiście w życiu się tak dzieje, że nie jest tak, że mamy klientów, którzy albo sprzedajemy im dwieście tysięcy, albo czterysta, a znaczy sprzedajemy za tę sumę. Jednemu sprzedajemy za siedemdziesiąt pięć, drugiemu sprzedajemy za dwieście, trzeciemu za trzysta dwadzieścia osiem, czwartemu za sto dwadzieścia, piątemu za pół miliona. Ale jeżeli ja to monitoruję i patrzę, co się dzieje z lejkiem, co się dzieje w tym procesie, no to mogę stymulować, mogę bardziej nacisnąć, mogę poszukać innej drogi, jeżeli widzę, że jest ślepa uliczka, bo nie sprzedaje się tak i mam zbyt mało kontraktów, albo zbyt niskie te, są, te, te, te kontrakty są niż założona sytuacja, to mogę wtedy reagować.
W czasie lejka, realizacji lejka sprzedaży monitoruję sytuację. Na zakończenie tylko jedna informacja. Co jest największym niebezpieczeństwem dla handlowców, którzy operują lejkiem sprzedaży? Mianowicie to, że bardzo wielu handlowców amatorów wpada w taką pułapkę. Pokażę Państwu to. Wyobraźmy sobie, że ten a handlowiec wrzuca tutaj jednego klienta, wrzuca jednego klienta, który, zielonym kolorem go zaznaczę, który potencjalnie może kupić nam za jeden milion. Wow, no to super, bo jak ja mam klientów po dwieście tysięcy, to jeden mi załatwia pięciu klientów. I idzie dobrze. Buduje zaufanie, klient zaczyna ze mną budować a, y, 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 potencjalny kontrakt. I nawet w pewnym momencie dochodzi do tego, że klient mówi, dobra, biorę. Czyli to jest ten moment i przechodzi do domykania kontraktu. I nawet udaje nam się to wprowadzić w życie i realizuje. Czyli mamy milion złotych. Ale tak się skupiamy na tym kontrakcie, że zapominamy, i teraz uwaga, to jest właśnie ten błąd, ciągle dorzucać do lejka następnych klientów, bo tak nam tu dobrze idzie i chcemy tą sumę uzyskać. Okazuje się później, że, popatrzcie Państwo na aspekt psychologiczny, ten klient realizuje się, że się tak wyrażę kolokwialnie, ale handlowiec, patrząc na prowizję, już wie, że ją osiągnie, bardzo często te pieniądze już sobie rozdzielił. Już z nich skorzystał, jakby do przodu. No one wpadną, jak to w życiu bywa. Już gdzieś coś mogę wziąć na kredyt, coś mogę zamówić, no bo te pieniądze mi wpadną. No i faktycznie wpadają. Załóżmy, że tak jest, że to jest sukces. Gorzej jakby to nie wypaliło na ostatnim etapie. Ale załóżmy, że tak się dzieje, że tu jest zwycięstwo. No tak. Ale teraz, jeżeli ja w międzyczasie nie dorzucałem non-stop następnych klientów, nie pracowałem nad innymi, bo się skupiłem nad tym jednym, powstaje ogromna dziura, nazywana dziurą cashflowową, ponieważ teraz będzie długi czas, zanim zdobędę następnych klientów, bo lejek powinien nam przypominać to, że non-stop powinni dochodzić klienci, tak, aby kiedy patrzymy na klientów, na etapy, na których są, jeżeli te karteczki mają nazwę jednego klienta, to dobrze jest, kiedy widzimy, że nie jest tylko ten jeden klient zielonym kolorem zaznaczony, tutaj ten właśnie, ale że cały czas pracujemy nad innymi. I wtedy jest ta równowaga. Wtedy a, mamy to bezpieczeństwo, że gdyby ten zielony wielki kontrakt za milion złotych nie wypalił, to ciągle mamy inny. Ale nawet jeżeli wypali, to nie ma tej dziury cashflowowej. Niestety amatorzy mają to do siebie, że kiedy mają taki wielki potencjalny kontrakt przed sobą, to bardzo często ignorują te inne sprawy, bo one są malutkie, a to mamy wielki kontrakt. A my, jakby nie było, założyliśmy dwa miliony czterysta, a nie milion. I często ten milion, to skupienie, może spowodować, że nie osiągniemy dwa przecinek cztery miliona. I powiedzenie przez handlowca, zdobyłem takiego wielkiego klienta, może być także okrzykiem, który oznacza przegraną, a nie wygraną. Mam nadzieję, że z jednej strony osoby, które są w sprzedaży, są w biznesie, skorzystają z tej wiedzy, a osoby, które nie są, mogą przyjrzeć się tej inżynierii i mogą zadać sobie pytanie, czy tego typu kalkulacja, pewien rodzaj planowania, systemowości nie może nam pomóc w życiu w innych aspektach, niekoniecznie handlowych? Hmm. Myślę, że na pewno, ponieważ wszystko, co w życiu chcemy osiągać, będzie budowane na pewnym procesie. Proces ma etapy, a w związku z tym możemy zadać sobie pytanie, to co wprowadzamy do tego procesu? Jak budujemy nasze szanse?